Przemawiam do Was znowu z, za analizatora widma Wavelaba. Tym razem Wavelab, dlatego że troszkę łatwiej było mi go skonfigurować, żebyście widzieli go też na ekranie. Oczywiście równie dobrze możecie korzystać z pokładowego analizatora widma samego narzędzia. Będę omawiał tym razem Spectral Shaper, a więc takie narzędzie, które pozwala nam skupić uwagę na paśmie wyższego środka i znaleźć tam ewentualne ostrości po to, żeby nagranie było przyjemne dla ucha. Jedna z takich, jeden z takich dość magicznych procesorów, zalecam jego naprawdę dogłębne poznanie i korzystanie w każdym masterze niemal, by sprawdzić, czy rzeczywiście nie da się za jego pomocą czegoś poprawić. Nagranie pozbawione ostrości, dobrze zbalansowane, będzie po prostu bardzo przyjemne dla ucha. Będziemy mogli go słuchać bardzo głośno, bez żadnych artefaktów. A więc będziemy skupiali tym razem swoją uwagę właśnie na tym paśmie wyższym, a więc tutaj, gdzie mogą wy- występować ewentualne ostrości, ale bardzo, bardzo przestrzegam Was przed tym, przed słuchaniem takiego zawężonego pasma zbyt długo, bo następuje po prostu adaptacja słuchu i po chwili, po wyłączeniu wszystko będzie Wam się wydawało ciemne. Podobnie tak, kiedy pracujemy z Exciterem, czy rozjaśniamy nagranie, słuchamy krótko, przerywamy, wracamy, porównujemy. W innym wypadku po chwili dosłownie słuchania nagrania rozjaśnionego, czy takiego zawężonego, wysokiego pasma, wszystko inne będzie wydawało się ciemne. Także to przed tym bardzo mocno przestrzegam. No i jeżeli chcecie właśnie obserwować też z większą precyzją to pasmo tutaj w ramach Spectral Shapera, o którym będzie teraz mowa, to polecam w ustawieniach Spektrum odnaleźć uśrednianie i wybrać opcję Real Time, tak aby ten wykres jak najbardziej skakał, abyście mogli obserwować uderzenia jakich instrumentów powodują te ewentualne ostrości właśnie. Czas w takim razie przejść do analizy tego narzędzia. I tak pierwszym etapem jest oczywiście wyodrębnienie pasma, na które chcemy oddziaływać, a więc szukamy obszaru, który brzmi jakoś nieprzyjemnie czy ostro, czy tego po prostu, który chcemy delikatnie um, osłabić albo po prostu wyrównać dynamicznie. Posłuchajmy. Ja zwykle szukam gdzieś od okolic dwóch do trzech kiloherców do okolic dziesięciu do dwunastu kiloherców. Czasami to jest właśnie bardzo wąski zakres, taki na przykład jak ten.
Chyba tutaj są te częstotliwości, na które najbardziej chciałbym oddziaływać, ale generalnie w tym miksie zdecydowałem się na trochę szerszy właśnie obszar i postaram się go tutaj utrzymać. No i drugim ruchem, który musimy wykonać, to po prostu ustalić próg działania procesora, przy czym ten próg to próg jego zadziałania w tym konkretnym paśmie. A zatem zmiana tego pasma może mieć bardzo istotny wpływ na działanie tego procesora, co jeszcze pokażę pewnie później. A więc zaczynam od stopniowego obniżania poziomu zadziałania, czyli będę po prostu coraz silniej oddziaływał na to pasmo. Posłuchajcie. I teraz już bardzo wyraźnie słychać, że energia w tym paśmie została osłabiona. Też pozbawiliśmy to nagranie transjentów. I to, czego pozbawiliśmy nagranie, możemy usłyszeć, wciskając przycisk Listen. A więc tak jak słyszycie, w głównej mierze oddziałujemy na transjenty. I to, jak silnie oddziałujemy na transjenty, między innymi za to odpowiadają nie tylko czasy, co za chwilę pokażę, ale także tryby działania. Pokażę Wam, jakie są różnice między trybem light, medium i heavy. W trybie light zapewne będziemy oddziaływać na te transjenty najmniej, w trybie heavy najsilniej. W tym trybie słychać wyraźnie uderzenia werbla, które są wycinane, a zatem zapewne to nagranie będzie troszkę przytłumione w tym zakresie, być może lekko przymulone. Posłuchajmy. I tutaj muszę też powiedzieć Wam, że trzeba posługiwać się tym procesorem bardzo, bardzo ostrożnie. Na nawet kanale iZotope jest taki przykład, który e, ma pokazywać jego działanie, ale ta obróbka jest trochę za silna. Pewnie producent, czy ktoś, kto przygotował tę prezentację, chciał pokazać, jak to działa, ale trochę przesadził z ustawieniami. Bardzo łatwo jest przesadzić i z większości komentarzy na YouTube wynikało, że e, Większość ludzi woli to nagranie właśnie przed processingiem, to, które ma być właśnie ostre, harsh. Zatem, żeby poprawnie ustawić ten procesor, żeby on, jego włączenie przyniosło poprawę, musimy naprawdę zrobić to w skupieniu, na spokojnie, porównując jego działanie przed i po. Słuchajcie teraz w brzmienie samego klapsa, czy tego werbla właśnie. Na pewno nagranie jest troszeczkę łagodniejsze, jego barwa wydaje się przyjemniejsza, ale jest też trochę ciemniejsza i czasem ten zabieg trzeba skompensować na przykład za pomocą excitera czy korektora, żeby faktycznie ta równowaga została utrzymana. Warto też zwrócić na to uwagę na to, jak dużo transjentów jest usuwanych z nagrania. Pokażę Wam to jeszcze raz. I tutaj kluczowe będą ustawienia czasu ataku i powrotu. Dłuższy atak pozwala nam złagodzić oddziaływanie procesora na transjenty, a zatem nadal te ostrości są usuwane. Możemy też troszkę pokusić się o obniżenie tego progu. Ale też, tak jak słyszycie, przedostają się tu różne elementy harmoniczne, a nie o to chodzi, zazwyczaj chodzi o to, żeby nie słychać było w trybie listen wokalu ani innych rzeczy, ale tylko na przykład eski, jakieś elementy perkusyjne ostro brzmiące względnie wyższe harmoniczne, na przykład syntezatorów. Reakcję procesora spowalnia dłuższy, dłuższy czas powrotu i to też warto rozważyć, ale z moich doświadczeń wynika, że taki umiarkowany czas powrotu jest zazwyczaj po prostu najkorzystniejszy. Ja też raczej używam tego procesora w trybie medium, rzadko włączam tryb heavy, a więc light bądź medium i posłuchajmy, co w tej chwili jest wycinane. Czas zatem porównać przed i po.
A więc nawet przy tak delikatnych ustawieniach nadal słychać, że już to nagranie staje się odrobinkę ciemniejsze, ale jest też łagodniejsze. I często okazuje się, że właśnie takie ustawienia są niemal idealne. Można też rozważyć zawężenie tego obszaru tutaj.
Keep me close to you. This can't be over soon. I know we're falling apart.